Proszę Państwa, w trzecim odcinku Szpitala Powiatu Bytowskiego przedstawimy Państwu Witolda Cyba, wójta gminy Borzytuchom i Elżbietę Lipińską, osoby aktywnie wspierające prezes zarządu BATH i lekarzy ze Szpitala Powiatu Bytowskiego. Proszę Państwa, pytanie, które należy zadać wszystkim tym osobom, jest następujące. Dlaczego wszystkie te osoby dążyły do jak najszybszego pochówku dziecka? Dlaczego im tak na tym zależało, żeby jak najszybciej pochować dziecko, nawet z pominięciem matki? Matka w szpitalu, dziecko należy pochować, bo matka nie musi być na pogrzebie. Wszystkim zależało na tym, żeby jak najszybciej dziecko znalazło się w grobie. Proszę Państwa, kolejnym pytaniem, na które trzeba sobie odpowiedzieć, jest pytanie, dlaczego wójt gminy Borzytuchom, Witold Cyba, działając wspólnie i w porozumieniu z kierownikiem Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej Elżbietą Lipińską, narażają matkę dziecka na niebezpieczeństwo utraty życia i zdrowia. Dlaczego? Czy Witold Cyba i Elżbieta Lipińska chcą śmierci matki dziecka? Na to wygląda, proszę Państwa. Tak nam się wydaje. Posłuchajcie sami.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę usiąść. Też przewodniczący Komisji Rewizyjnej, 6 metrów od siebie, pozdrawiamy się po nowemu. Może uczestniczyć, to z ramienia Rady nadzoruje pracę wójta, nadzoruje pracę GOPS-u, wszystkiego.
Bardzo proszę.
Co pana sprowadza?
Sprowadzają mnie, panie wójcie, dwie sprawy. Pierwsza sprawa to jest obecna, czyli stwierdzenie pani kierownik GOPS-u, że na ten miesiąc już wykorzystaliśmy swoje możliwości, swoje pomoce i w tym miesiącu nie uzyskamy pomocy. W związku z taką deklaracją pani kierownik GOPS-u w dniu jutrzejszym zostanie złożone zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przez nią przestępstwa z artykułu 160 paragraf 2 kodeksu karnego, albowiem niepodanie mojej narzeczonej leków, które jej przepisał lekarz, notabene po hospitalizacji, jest stworzeniem zagrożenia jej życia dla niej. Mnie nie stać, żeby te leki wykupić.
No to proszę, pan złoży to, dobrze. A druga sprawa?
Rozumiem, że pan nie widzi w tym żadnego problemu.
Proszę pana, ma pan prawo złożyć?
Ale pan jest bezpośrednim przełożonym, panie wójcie.
Proszę pana, ma pan prawo złożyć pisemnie zażalę taką do informacji prokuratury i proszę złożyć.
Dobrze, ale ja się pytam pana, czy pan widzi w tym jakiś problem, że pana podwładna, panie wójcie, kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, bezpośrednio podległa panu,
Proszę pana, proszę pana.
Odmawia udzielenia pomocy, bo nie, bo nie.
Proszę pana, moja podwładna jest kierownikiem Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej i działa w oparciu o przepisy. Jeżeli jest przekonana, że tak one stanowią, tak też działa.
A przed chwilą od niej uzyskałem informację, że stanowią inaczej.
Natomiast
No to albo pana wprowadza w błąd, albo mnie.
proszę pana, dobra, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, która jest, bo to może pan złożyć, proszę złożyć, my jesteśmy transparentni.
Tak, tylko pytanie, za co mam wykupić leki mojej partnerce?
Proszę pana, no to proszę.
Jeżeli podległa panu kierownik GOPS-u odmawia,
To jest pierwsza sprawa, czy druga? To jest druga.
to jest pierwsza sprawa.
No tak, dobrze, to proszę.
No to zadałem panu pytanie, panie wójcie. Proste.
Proszę pana, GOPS kieruje się przepisami ogólnymi i się stosuje do nich. Jeżeli
I uważa pan, że odmowa wypłacenia zasiłku celowego na zakup leków jest stosownie do przepisów. Dobrze. Czyli jest pan współwinny, panie wójcie, stworzenia zagrożenia życia i zdrowia mojej partnerki.
To pan tak uważa.
Super. No to ja to złożę do prokuratury.
Druga sprawa. Dobrze, druga sprawa.
Druga sprawa. W rozmowie telefonicznej ze mną stwierdził pan, że należy nam się zadośćuczynienie za postępowanie innego pracownika GOPS-u, który stwierdził, że mam pochować dziecko bez matki, bo za dużo będzie kosztowała kostnica.
Ja tak nie powiedziałem.
I wie pan co, ja też jeszcze o tych, wie pan, no kobiety są niedoświadczone, bo takiej sytuacji nie było, nieraz słowo wyleci skowronkiem. Wiem, że to wzburzenie, bo i we mnie widział pan wzburzenie to spowodowało. Ja myślę, że jeszcze może wróćmy na razie, niech pan tam żadnych działań takich nie podejmuje. Ja tam postaram się to wyprostować i też, żeby pan był z tego, no zadośćuczynienie jakieś było.
Wyślę panu rozmowę.
Proszę pana, proszę bardzo.
Wyślę panu rozmowę, panie wójcie.
No ale co ma to związek? No, o czym teraz pan chce zobaczyć?
Dlatego ja panu napisałem pismo, jak się nie mylę, że do tematu powrócę po opuszczeniu mojej partnerki, przez moją partnerkę szpitala. Czy dalej pan podtrzymuje swoje stanowisko, że należy nam się zadośćuczynienie za postępowanie pana podwładnej?
Proszę pana, ja takiego słowa nie powiedziałem, zadośćuczynienie, powiedziałem w jakiejś innej kwestii zupełnie innej, nie pamiętam, ale proszę sobie to nagranie otworzyć, pewnie pan sobie to odświeży.
Wiem, że to wzburzenie, bo i we mnie widział pan wzburzenie to spowodowało. Ja myślę, że jeszcze może wróćmy na razie, niech pan tam żadnych działań takich nie podejmuje. Ja tam postaram się to wyprostować i też, żeby pan był z tego, no zadośćuczynienie jakieś było.
Ale na pewno sobie odświeżę i wyślę panu do wiadomości, panie wójcie, bo tą rozmowę mam nagraną.
Dobrze, proszę pana, dobrze, dobrze, dobrze.
Dlatego moje pytanie, czy dalej podtrzymuje pan stanowisko, że należy nam się zadośćuczynienie?
Proszę pana, ja tego nie powiedziałem i tego nie podtrzymuję. W jakim kontekście to było powiedziane?
Aha, super.
Pan to pewnie nagrywa tę rozmowę też.
Oczywiście, panie wójcie, jak każdą.
No, Ale proszę pana, to jest tylko zabawa, to nagrywanie, wie pan o tym. To jest tylko zabawa.
Tak? To jest zabawa. Uważa pan, że to jest zabawa?
Niech pan nagrywa. Panie Strzelec, ja jestem zajęty, rozliczam się z działalności gminy, wysłuchałem pana.
Wiem, że to wzburzenie, bo i we mnie widział pan wzburzenie to spowodowało. Ja myślę, że jeszcze może wróćmy na razie, niech pan tam żadnych działań takich nie podejmuje. Ja tam postaram się to wyprostować i też, żeby pan był z tego, no zadośćuczynienie jakieś było, natomiast wie pan, ja wiem, że to jest zadran do końca życia, ale no, człowiek musi też wybaczać jakoś, no. Ja z nim jeszcze sobie porozmawiam osobno, nie?
Tu ma pan rację, panie wójcie. Tu ma pan rację.
Proszę Państwa, Witold Cyba, wójt gminy Borzytuchom, powiat bytowski, najwyraźniej zamiast gęby ma dupę. Bo tylko tak można wytłumaczyć jego zachowanie. Wójt nie mówi buzią, tylko czterema literami. Może to jest brutalne, może to nie pasuje, ale proszę Państwa, to wszystko, co się dzieje wokół, przerasta racjonalne myślenie każdego rozsądnego człowieka. Na pewno ciąg dalszy nastąpi. Obiecuję to Państwu. To jest dopiero początek, a czas pokaże, co będzie dalej.